Apokalipsa. Dzień po dniu. Jak długo, o Panie? I głosem donośnym tak zawołały: jak długo jeszcze, Władco święty i prawdziwy, nie będziesz sądził i wymierzał za krew naszą kary tym, co mieszkają na ziemi? Apokalipsa, rozdział 6, wiersz 10. Jak głośno można krzyczeć? W momencie, gdy powstaje ten tekst, rekord świata w najgłośniejszym krzyku należy do Jill Drake z Wielkiej Brytanii. Wydawany przez nią krzyk osiągnął 129 decybeli, co oznacza, że był głośniejszy niż dźwięk piły łańcuchowej, a nawet głos zdzierającego sobie gardła tłumu na imprezie sportowej. Decybele nie decydują jednak o tym, czy nasze wołania dotrą do sali tronowej w niebie. Wołanie tych, którzy umarli za Słowo Boże, zostało opisane jako donośny głos, który Bóg usłyszał. Pytanie, jak długo? Pojawia się już wcześniej w Piśmie Świętym. Prorok Daniel pyta więc, jak długo będzie trwać widzenie o codziennej ofierze i przestępstwie spustoszenia, a świątynia i wojsko będą podane na podeptanie? Daniel 8:13. Prorok pyta więc tutaj o to, kiedy rozpocznie się sąd. Piąta pieczęć opisuje okres historii Kościoła od początku reformacji do około 1844 roku. Był to czas, w którym prześladowania ludu Bożego nasiliły się, gdy ujawniona została długo ukrywana prawda biblijna. Męczennicy chcieliby wiedzieć, kiedy Bóg będzie sądził i wymierzał za krew naszą kary tym, co mieszkają na ziemi. Największe i najdłuższe proroctwo biblijne mówi nam, że sąd rozpoczął się pod koniec piątej pieczęci. W księdze Daniela czytamy: I powiedział do mnie, aż do 2300 wieczorów i poranków. Wtedy świątynia zostanie oczyszczona. Daniel 8:14. Ten proroczy okres, gdzie wieczory i poranki, a więc dni, przelicza się na lata, trwał od 457 roku przed naszą erą do 1844 roku, kiedy ogłoszono, że nadeszła godzina sądu Jego. Apokalipsa 14:7. To przesłanie, zwane przesłaniem trzeciego anioła, jest przekazywane donośnym głosem. Bóg odpłaci tym, którzy postępowali niesprawiedliwie wobec Jego ludu, który oddał swe życie za wiarę. W 1844 roku rozpoczął się sąd w niebie jako odpowiedź na głośne wołanie męczenników, którzy zginęli, świadcząc o prawdzie. Ich wołanie przygotowało drogę dla radosnego przesłania o rychłym powrocie Chrystusa i konieczności głoszenia Ewangelii na całym świecie.
Czy ty również zawołasz donośnym głosem, ale nie po to, by pobić rekord świata, lecz aby dać światu do zrozumienia, że Bóg nie będzie wiecznie tolerował grzechu? Nadchodzi ten wielki dzień rozliczenia. Razem zanieśmy naszą modlitwę. Niebiański Ojcze, na całym świecie wciąż dochodzi do okrucieństw wobec Twojego ludu. Przyjdź szybko i zakończ wszelką niesprawiedliwość. Do dalszego studiowania. Druga Księga Królewska, rozdział 9, wiersz 7, Psalm 34, wiersz 15. Apokalipsa, rozdział 19, wiersz 2.